Kiedy na jaw wyszła informacja, że na rynku pojawi się trzycylindrowy Yaris, który ma zrewolucjonizować trackdayowe trasy, to śmiechom i dokazywaniom nie było końca. Natomiast szybko okazało się, że ten mały brzdąc namieszał dosyć mocno na rajdowych, czy też K J S-owych, czy trackdayowych odcinkach. Natomiast śladem za nim podąża starszy brat, czy młodszy, jak zwał, tak zwał, który stoi za mną i nazywa się Corolla G R. Ja dzisiaj w tym odcinku chcę odpowiedzieć na bardzo ważne pytanie, czy Toyota Corolla będzie godnym następcą, no już co by nie mówić, leciwego Lancera, czy też Subaru i czy pokona na trackdayowych czy rajdowych trasach e, swojego, że tak powiem, kompana, młodszego brata czy siostrę, jak zwał, tak zwał, Toyota G R Yaris. Zapraszam do odcinka. Oczywiście jeszcze wracając do Yarisa, każdy rzucił się, zresztą ja też, że na zakup tego auta, ponieważ jedni myśleli, że zarobią na nim, bo będzie to limito-, limitowana, e, wersja, że będzie, e, powiedzmy, nie wiem, pięć czy sześć tysięcy egzemplarzy wypuszczonych na rynek, a to tylko po to, żeby na bazie tego właśnie, e, auta zbudować auto rajdowe. No i każdy też tak myślał, ja też tak myślałem, że tak będzie, ale szybko okazało się, że tych samochodów będzie znacznie więcej. E, no i dzisiaj nawet się doczekaliśmy tak zwanego fejsu, gdzie, no co by nie mówić, ukłon w kierunku inżynierów, że wysłuchali konsumentów i zastosowali co po niektóre elementy, które nadawały się do zmiany, takie jak wysokość fotela, czy lusterko, czy też kokpit i tak dalej, i tak dalej. Ale od dzisiaj nie mówimy o tym, o G R Yarisie, czy też starym, czy też nowym, tylko o Corolli, która moim zdaniem jest samochodem Dla Ciebie. A dlaczego? Bo jeżeli nosisz się zamiarem e, zakupienia jakiegoś auta, które będzie kompromisem pomiędzy tym, że możesz jeździć tym samochodem w mieście, jak i pojechać na tor i jeszcze wygrać, powiedzmy na track dayu czy K J S-ie, to ten samochód jest dla Ciebie. Ale zanim dojdziemy do tej całej a, konkluzji, pojeździmy w mieście i pojedziemy na tor. Jak to przystało na ostatnie moje odcinki, chciałbym trochę pokazać ten samochód z zewnątrz. Być może już każdy widział, już bryła jest <laughs> wszystkim znana, bo wiadomo, nie jest od dzisiaj. Natomiast to, co jest charakterystyczne w Corolli G R, no to ten dosyć duży i opasły grill, który jest dosyć fajnie pocięty i przygotowany do tego, żeby mógł, mogła dosyć duża ilość powietrza wchodzić w, w tą skrajną część zderzaka. One oczywiście nie są fejkowe, tylko te powietrze przechodzi tutaj na te nadkole. Być może ma za zadanie wychładzać ten duży hamulec, który w sumie jest taki sam jak w G R Yarisie, więc tutaj nic nowego nie ma. Duża tarcza, hamulec wystarczający jak na samochód, jak na G R-a. Jeszcze nie mogę tego powiedzieć, jeżeli chodzi o Toyotę. Tutaj tak samo jest kolejny wlot, który moim zdaniem nie jest tutaj taki przesadzisty. Wygląda bardzo fajnie, nad nim jest znaczek G R, który mówi o tym, że mamy do czynienia, wiadomo, z wersją, z lepszą wersją. Boczna linia jest dosyć fajna, bo tutaj na dole mamy taki duży, fajny e, próg G R cztery, na którym jest napisane G R cztery. E, to też nam mówi, że mamy do czynienia z samochodem napędzanym na dwie osiem. Z tyłu dosyć wysoko, dosyć wysoko stoi ten samochód. Słuchajcie, ja tu wkładam rękę, więc moim zdaniem można by było pokusić się o obniżenie, ale też o tym będziemy rozmawiać na torze. Zawieszenie, zwróćcie uwagę, samochód stoi dosyć wysoko, jest zawieszony dosyć wysoko. osiemnastocalowe felgi, na nich jest już bardzo dobra opona Pilot Sport cztery od Michelin dwieście trzydzieści pięć na czterdzieści na osiemnaście i to samo z przodu. Słuchajcie, idąc ku tyłowi, wyłania nam się bardzo fajny spoiler, który wygląda w ten sposób. Moim zdaniem jest bardzo ładny i nadaje takiego sznytu i charakteru. No i jesteśmy z tyłu, no i tutaj mamy trzy rury, nie wiadomo czemu. E, dźwięk jaki jest z tych rur nie jest jakby jakiś tam zadowalający. Pamiętajmy, że mamy do czynienia z trzema cylindrami, więc jakby tutaj rarytasu nie będzie. Tutaj bardzo fajny dyfuzor, który jest tak wcięty. Być może tutaj jest powietrze, które wychodzi, wchodzi gdzieś z tamtej strony. Nie ma żadnych fejkowych tutaj jakby takich ala jakby wlotów, ale fajne światła, które są posadowione tutaj. Wracając jeszcze do bocznej linii, mamy tutaj tak naprawdę drzwi, które na sobie mają nakładkę która idzie na tylnym błotniku i przechodzi w zderzak. To daje nam poczucie, że ten samochód jest taki duży, taki zdecydowanie charakterny i masywniejszy. A jak jeździ Corolla po mieście? Ha, otóż powiem Wam w jednym zdaniu. Bardzo dobrze. <laughs> E, koniec odcinka. Zanim e, zacząłem kręcić materiał, pojeździłem tym samochodem dosyć długo i muszę przyznać, że jestem daleki od tego, żeby wypowiadać się na temat samochodu po, po powiedzmy, nie wiem, trzech dniach albo po weekendzie. No ale no nie mam takiej możliwości, żeby tym samochodem pojeździć, nie wiem, rok i po track dayach, i po mieście e, i potem na koniec nagrać Wam film. Więc natomiast ten samochód nie jest samochodem, o którym chciałbym się wypowiadać jako daily, bo po tak krótkiej, że tak powiem, przygodzie z tym samochodem na mieście uważam, że ten, te, to auto jest naprawdę dosyć dobre. Po pierwsze, pali około osiem i osiem dziesiątych litra. W cyklu mieszanym, czyli w trasie, gdzie jedziesz powiedzmy ze stałą prędkością sto dwadzieścia do stu trzydziestu kilometrów na godzinę, a potem powiedzmy, nie wiem, przyspieszasz, hamujesz, jedziesz w miarę żwawo, nie, nie jedziesz wolno, więc zresztą ja do takich kierowców nie należę, żeby tam zamulali, więc licznik wskazuje dziewięć i dziewięć, dziewięć siedem, dziewięć osiem. E, pozycja za kierownicą w tym aucie jest zdecydowanie lepsza niż w Toyocie, bo tam siedziałeś bardzo wysoko, jak na stołku. Tu natomiast jest zdecydowanie niżej, natomiast nadal uważam, że można by było jeszcze parę centymetrów pójść niżej. Wysocy kierowcy mogą mieć już też dylemat i mogą, i mogą się też czuć niekomfortowo jak w G R Yarisie. Natomiast kierownica, to nie będę mówił o niej, bo ona jest taka sama jak w G R Yarisie, więc uważam, że jest bardzo dobra, dob-, dobrze skrojona jest, więc jakby tutaj nie mam nic do zarzucenia. Też nie zapomniano o lekkim dachu, ale ciężka klapa. Jak wygląda bagażnik? To jest coś podobnego jak w G-, w Yarisie, czyli takie plastikowe, plastikowe, styropianowe wypełnienie. Tutaj mamy akumulator przeniesiony z komory tu, żeby była przeciwwaga, dobre wyważenie, jakieś takie tutaj boczne schowki. Czy dużo miejsca? Dużo. No powiem Wam, trzy cztery walizeczki kabinowe oczywiście wejdą do środka. Już ja chyba omawiałem wnętrze swego czasu, jak miałem ten samochód do dyspozycji na placu. Skrzynia sześciobiegowa. Mamy tutaj też do dyspozycji możliwość zmiany trybu. Tutaj jest taka półka, na którą możecie swobodnie położyć swój telefon. U S B C z jednej strony, z drugiej strony. E, dwa cup holdery. Na Instagramie opowiadałem, że naprawdę dosyć dobre są, ponieważ dwa duże kubki napełnione kawą nie rozlewały się, nie wypadały, więc test przeszedł pozytywnie. No i tutaj mamy guzik, który w sumie już chyba jest znany dla wszystkich użytkowników Toyoty G R Yaris, czyli dedykowanie, e, dedykowanie momentu obrotowego, e, czy też ustawianie, gdzie ma być więcej, e, powiedzmy kolokwialnie, tego napędu, czy z przodu, czy z tyłu, czy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, naciskając e, ten guzik track. Natomiast jeżeli chodzi o granie, jest to J B L. Mam, powiem Wam szczerze, że <laughs> no jest słaby. Jeżeli chodzi o wnętrze, wnętrze jest pokryte tutaj prawdopodobnie skórą. Pod tym jest bardzo miękka taka wykładzinka, więc jak to się mówi, miękko pod palcem. Tu jest tak samo, nic nie trzeszczy, jest wykonane to bardzo dobrze. Plus jest taki, że przy prędkości przekraczającej na powiedzmy sto trzydzieści do stu czterdziestu kilometrów na godzinę z tej części nie słychać żadnego hałasu. Być może jest to podyktowane tym, że to lusterko jest dosyć mocno odsadzone od powiedzmy słupka i tutaj nie występuje, nie występują zawirowania, więc naprawdę jest dosyć cicho. I to, co jest chyba najfajniejsze w tym samochodzie, to to, że jest wyświetlacz pokazujący nam, na jakim biegu jedziemy. Przerzucamy, pyk, dwójka. To jest coś niesamowitego i uważam, że plusem tego wyświetlacza jest właśnie to, że mamy taka, taką informację. No i nie mamy tutaj, słuchajcie, podłokietnika. Natomiast jeżeli chodzi o fotele, fotele są z materiału, są wygodne, no ale jest jeden problem. Wiecie jaki? Słuchajcie, tu nie ma przelotek. Tu już nie zastosujesz znowu pasów szelkowych, bo nie ma gdzie. Więc będziesz zmuszony wymienić fotel po to, żeby sobie założyć pasy szelkowe. No, natomiast jeżeli chodzi o jeżdżenie i manewrowanie i parkowanie, to samochód mimo e, napędu na dwie osie ma bardzo dobry skręt i ja już powiedzmy w tym krótkim użytkowaniu nie jakby doświadczyłem jakby jakiegokolwiek problemu, który mógłby stwarzać czy przy nawrocie, czy parkowaniu, czy, czy jakimś manewrowaniu. Natomiast jadąc w trasie muszę przyznać, że używając powiedzmy e, aktywnego tempomatu i jadąc na szóstym biegu i zbliżając się do samochodu poprzedniego, który, poprzedzającego, który ma gdzieś mniej więcej, e, ma gdzieś mniej więcej prędkość około osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, to muszę przyznać, to muszę przyznać, że ten samochód wybudowuje moment obrotowy z bardzo niskich obrotów. I nie trzeba, i on nie komunikuje Ci, że musisz zmienić bieg, żeby pociągnął dalej, e, e, dalej tą prędkość i utrzymał, tylko on stara się po prostu z tego szóstego biegu e, wybudować ten moment i jechać dalej. Przewagą nad Yarisem jest to, że mamy do dyspozycji jeszcze z tyłu drzwi, gdzie każdy może wsiąść i wysiąść bez e, zmuszania kierowcy czy też pasażera w przednim rzędzie do tego, żeby wysiadł i wypuścił kogokolwiek. Wybierając taki samochód z chęcią jeżdżenia po y, mieście, jak i po torach i, i, i track dayach, musimy brać na siebie pewną, pewien kompromis. No albo chcesz mieć samochód na co dzień i, i, i z, z myślą o tym, że więcej będziesz codziennie tym samochodem jeździł, e, czy też bardziej wolisz track day. Jeżeli wybierzesz ten samochód i wybierzesz track day, no to ja na dzień dobry w pierwszej kolejności zrobiłbym co? Bym odchudził ten samochód z drzwi i z klapy tylnej, bo tu i z tej kanapy, i zmienił te fotele e, i zastosował pasy szelkowe. Wywaliłbym wszystko to, co jest zbędne, jeżeli chodzi o jakąś elektrykę, kable i tak dalej, i tak dalej. I ugrałbym na tym samochodzie gdzieś około stu do stu dwudziestu kilo. I to byłby chyba najlepszy, najlepszy tuning, powiedzmy, albo modernizacja, która przygotowywałaby ten samochód pod typowe track day'e. Naprawdę tutaj zrzucenie z masy powoduje, tak jakbyś dodał jeszcze z pięćdziesiąt, jak nie osiemdziesiąt koni więcej w tym samochodzie. Odpowiadając na pytanie, czy ten samochód nadaje się na co dzień, nadaje się. Uważam, że jest świetnym samochodem do tego, żeby pojechać w trasę. Po pierwsze, dlaczego? Jest to sześciostopniowa skrzynia biegów, czego nie mogliśmy zaznać w Lancerach Evo dziesięć. Jeżdżenie tym samochodem i używanie go w cyklu miejskim jest, myślę, że takim kompromisem. Jeżeli chcielibyście mieć szybkie auto na co dzień, e, którym od czasu do czasu skoczycie na tor. Oczywiście zmieniając, zmieniając sobie opony na jakby, nie wiem, wyczynowe, bo tak naprawdę ten samochód jest zdecydowanie lepszą jednostką i wersją niż powiedzmy do używania na torze, niż powiedzmy Ford Focus, którego bardzo lubię. Osobiście miałem ten samochód i bardzo lubię. A wiecie dlaczego? Ponieważ on nie wchodzi w tryb awarii i przegrzania, tak jak Focus po kilku okrążeniach. I ta informacja, <laughs> którą dysponuję, no nie jest wyssana z palca, tylko moi koledzy, znajomi opowiadali mi o tym, że nawet już poprawione egzemplarze miały ten problem, ten sam problem, co ja, mając swój samochód na torze, czy też na Nürburgringu. No, o tym możecie też pooglądać sobie w moich innych odcinkach, bo zabrałem Focusa też na Nürburgring. No i tam mieliśmy taką też mm, fajną przygodę. No ale ja nie o tym. Przyjadę, tak, przyjadę. Mhm. W działce możemy się na działce spotkać, spoko. Gdzieś w biurze. Dobra, dzięki. Hej. No, słuchajcie, jesteśmy na torze wschodzący Białystok. No nie byłbym sobą, żeby nie wykorzystać, nie zrobić tutaj żadnego przejazdu testowego i sprawdzić, jak odpowiada samochód właśnie na tym torze. Zawsze jest tak, odpowiada mi ten pierwszy zakręt, wtedy wiem, czy samochód dobrze będzie się prowadził, czy też nie. No spróbujemy, zobaczymy, co tu się...
Szybki start. Trzeci bieg. O, czu-, powiem Wam tak, czuć wagę tego jednak auta. Jednak tak. Nie przejechałem tego tak, jak przejechałem Yarisem. Powiem Wam, że w trybie sześćdziesiąt na czterdzieści dosyć szybko się z tych zakrętów zbiera samochód. Szybkie hamowanie, prawy na nawrót, prze-, przełożenie na drugą stronę. No, powiem Wam, że jest git. Natomiast moim zdaniem czuć trochę tą wagę. Nie mogę się w-, zamontować tak w zakręt, jakbym to zrobił, powiedzmy, Yarisem. Dobrze, przerzucę sobie na tryb trzydzieści do siedemdziesięciu i zobaczymy, co to będzie. Kurczę, w mieście wydawał się zdecydowanie szybszy. Powiem Wam tak. Słuchajcie, modyfikacje, które trzeba poczynić w tym aucie, żeby ten samochód zdecydowanie jeździł szybciej i nie... Kurczę, ale no jednak czuć trochę tą uwagę, słuchajcie. No to go po prostu poddać ku reakcji odchudzającej. No na tym, e, słuchajcie, trzydzieści do siedemdziesięciu inaczej się, inaczej się już prowadzi. Fajnie by było przejechać się, kiedy byłoby bardzo ślisko. Uważam, że jak w Yarisie ten napęd nabrałby zdecydowanie lepszego charakteru. Dlaczego? Ponieważ Yaris jest bardzo, e, szybkim autem na krótkich, małych torach i na mokrych. To jest bez dwóch zdań. Natomiast to, co mogę Wam powiedzieć, też między innymi, że przewagą, e, Corolli jest to, że jest stabilniejsza, być może jest cięższa i dlatego jest stabilniejsza. Natomiast pojeździłem po mazurskich odcinkach, gdzie tam prędkości są zdecydowanie inne, inna charakterystyka łuków ich i zakrętów, to to powoduje, że ten samochód inaczej skręca, inaczej przygotowuje się do zakrętu, inaczej chce zachować się w tym zakręcie, w przeciwieństwie do Yarisa, który jest nerwowy. Jest nerwowy, oczywiście jest przewidywalny, ale jest nerwowy, natomiast O, tutaj to jest... <laughs> Przerzucę sobie teraz na tryb track i zobaczę, co odpowiada auto w trybie track. No powiem Wam szczerze, że już przy tych okrążeniach miałbym zagotowanego Yarisa, yy, Focusa, przepraszam, i trzeba byłoby już studzić. Natomiast tutaj jeszcze nie mam żadnych komunikatów, które mogłyby e, kazać mi zjechać i chłodzić. Jedyne, co mogę zaraz zrobić, to przechłodzić, bo szkoda mi jest opon, mimo że są bardzo dobre. No zobaczymy, jak się zachowa na... No nadal uważam, że, że jest trochę wagi na tym, na tym samochodzie i czuć to na dohamowaniach. No i oczywiście na przyspieszaniu, no co by nie mówić, no i na przekładaniu tego samochodu z lewej na prawą. Powiem Wam tak, czy szybszy od Focusa? Szybszy. Wolniejszy od Yarisa. Dwie sekundy. No, ładuje się, ładuje się, słuchajcie, w te zakręty. Aha, i co jeszcze jest fajnego? Muszę Wam pokazać, to to, że jest naprawdę... Dobra, nie było tematu. Nie było tematu. Ręcznego też za bardzo nie ma. Dobra, zjeżdżam i chłodzę. No. No okej. No nie ma co gadać, no. Jest fajny. Natomiast yy, bez dwóch zdań trzeba przeprowadzić kurację odchudzającą, ponieważ żeby ten samochód nabrał lekkości i zwinności na torze, bo, bo w mieście jest yy, wystarczająco, słuchajcie. W mieście świat i ludzie. Jeżeli chodzi o jazdę po torze, czuć tą uwagę, ale zdecydowanie lepiej prowadzi się w takich długich zakrętach, inaczej się przekłada ten samochód, jest gotowy, zwarty. Jeżeli chcesz pokonać długi zakręt, czy sekwencję zakrętów lewo, prawo, prawo, lewo, to jest, daje Ci informację, zaczynasz, powiedzmy, zadajesz ten skręt, skręcasz, odjeżdżasz, hamujesz, odjeżdżasz. Naprawdę powiem Wam, że technologia jest ok. Chcę odpowiedzieć na pytanie, które zadałem na początku yy, filmu. Czy to będzie godny następca Evo dziewięć, Evo dziesięć czy też Subaru? No bardziej mi tu chodzi o Evo. To chyba, słuchajcie, to chyba tak. To chyba ten samochód po modyfikacjach, wstawieniu skrzyni, wstawieniu, e, powiedzmy, ulepszeniu, zakuciu silnika, wstawieniu zawieszenia, tak dalej, tak dalej, będzie aspirował do jakby następcy i przejęciu jakby tronu track dayowego, czy też e, rajdowego. I ten samochód właśnie posłuży za bazę do budowy i do robienia innych e, dużych, dużych i szybkich projektów. Pamiętajcie, że Lancer się kończy, nie ma części, wszystko już jest naprawdę dosyć stare, więc uważam, że jest to też świeży samochód, technologia zdecydowanie inna. No i musimy się z tym pogodzić, że te jeden sześć trzy cylindry mogą zrobić dobry czas i robią. Ja zestawienie już takie jedno zrobiłem jakiś czas temu i uważam, że, że Yaris na przykład jest szybkim i konkretnym i, szyb-, i precyzyjnym samochodem. Tak samo Toyota jest. No, musi się opatrzeć, musi się spodobać. Jak się to wszystko spodoba i się opatrzy i się zainwestuje w ten samochód dosyć duże pieniądze na modyfikacje, to uważam, że będzie bardzo precyzyjnym i szybkim i bardzo agresywnym samochodem. Także, no tak jest. Jeszcze raz, jeszcze raz. <laughs> Zanim procedura w Focusie, to ja już zapomnę, po co ja tu stoję. <laughs> No! No! To jest okej! Także jedyne, nad czym ubolewam, to to, że nie mamy takiego toru, żebyśmy mogli na, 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 na kreskę zrobić jakiś tam e, wyścig. No ale w sumie na wprost jadą szybkie samochody, a po zakrętach szybcy kierowcy. I tym właśnie oto optymistycznym akcentem żegnam się. W sumie kupiłbym. Kupił. A ty kupiłbyś?
Nie, za drogie.
Nie no, pomijając fakt.
A to jakby było za darmo, to bym kupił.
Dobra, darmo, gratis to uczciwa cena, biorę.
<laughs>
<laughs>